Spoko.
Hej, yo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny, to jest Deep Rock Galactic i gramy sobie z Matim, Shiro i Sharkiem w, w gierkę razem i Deep Rock Galactic, tak.
Deep Rock Galactic.
No i, i chcieliśmy was zaprosić do, do, do wspólnie ogranej misji. Oczywiście z nami jest Streamek.
Od razu mówię, że to może wybuchnąć.
Co może wybuchnąć?
Nie chcę wiedzieć.
Odpalaj, odpalaj, odpalaj. Dajesz.
Nie, to akurat te grzybki nie chcą wybuchać.
Od razu wam mówię, że, że z nami też jest Streamek, więc jak coś, to gadam czasami ze Streamkiem, a wy go nawet widzicie na ekranie, więc lecimy z misją.
A raczej. Co to za misja?
Nie wiem.
Muły, tak?
Odzyskaj muły.
Muły.
Zbierać nitro.
Zbieramy nitro i to na potęgę.
Ale nie zeniaka.
A te naczynka? To, to, to?
O kur...
Kulturka, kulturka, kulturka. Jak już zginąłeś?
Podniesie. E, szczerze mówiąc, e, e, nasz muł mnie zrzucił.
Przecież ledwo co zaczęliśmy <laughs> misję. Jeszcze nie było żadnego przeciwnika.
Ja jestem Shiro, ja do wszystkiego jestem zdolny.
dziesięć na dziesięć.
dziesięć na dziesięć, no dokładnie.
<laughs> Mógł go zabić.
Chyba w papachy.
<laughs> Co to, co to jest tutaj? E? E, zwyczajny kamień.
Gdzie, gdzie idziemy?
Podkąd
Kaj wy żeście poleci.
Nie wiem.
musimy, yy, pierwsza sprawa, musimy znaleźć część mułu, jedną yy, część muła i naprawić go przez znalezienie części do niego, a później, co tam było? Rafineria?
Tutaj jest przejście.
E, mamy naprawić kapsułę do ucieczki.
Tutaj jest przejście dalej.
No, i jeszcze jedna rzecz.
Gdzie?
Tu. Czekaj, kontrol tu.
Ty, a pytanie, czemu ja widzę następne nasiona na suficie, a nikt tego nie zbiera?
No, bo jesteś od tego.
Kto ma, przepraszam bardzo, zwiadowcę?
To ja mam zbierać takie rzeczy?
Mhm.
Chociaż je znajdź.
Tam.
Masz flaregana, oświetla nam sufit w razie czego, co?
Dobra.
To my nic nie widzimy.
A trochę marnotrawstwo rzucasz do góry yy, flarami.
Co wyście mnie tu wybuchli?
Puśćcie mnie pierwszego i ja wam drogę wyczyszczę.
No właśnie, mamy kopacza, przepraszam bardzo.
Mówcie, że chcecie gdzieś się ryć, a nie.
Się ryjemy.
Po co to komu? Na co to komu?
Uwaga, potwory.
Nie mój problem.
O, tego jeszcze nie widziałem.
Dobra, teraz wam oświetlam ładnie dach. Znaczy sufit. Dach. <clears throat>
E? Cześć.
Uważajcie, bo na was potem. Widzę nitro.
Amunicja P.
Ach.
Mam muły.
To...
Dobra, tam
E? Halo?
Co mnie tu...
Halo? Ściągnęło mnie. Umieram.
No nie widzę cię nawet.
Sufit!
Dobra, widzę.
<laughs> Spadł z sufitu i wleciał pod jakąś wielką wylęgarnię robali.
Którą paliłem przed chwilą, nie?
Co mnie cały czas ściga?
Widzę cię, nie bój.
Jakieś małe robale. Co tam się dzieje?
Tam rafinerię jak chcesz.
Chloroformet. Gierka jest zależna od C P U czy G P U? O Jezus Maria.
Zaraz ci powiem, odpalał Windows G.
Wait a sec, bo mi zacięło grę.
Teraz odpalam.
I co, C P U czy G P U?
Eee, szczerze mówiąc, C P U. Ale to ja mam swój procesor, więc...
Może ktoś mnie tu łaskawie pomóc?
Chyba nie.
Bo...
Łaskawie to ciebie możemy tutaj porzucić jedynie, ale okej.
Ale tu jest ta część muła przecież.
No i dobra, ale ja tu mam z cztery części muła.
A potrzeba, potrzebujemy osiem bodajże.
Ale jest odzyskaj muły.
No dwa.
No to jak macie cztery, osiem, o, o, o co chodzi? Jak to jest?
osiem nóg potrzebujemy mniej więcej, nie?
Zrzucam tam nogi na dół.
Ha, to od takiego muła mamy zabrać części i je gdzieś tam znieść, tak?
Nie. Nie, są y, mu muły całe i są rozłożone części dookoła. Jeden naprawiony, to naprawiam drugiego, bo jest...
Ale trzeba zrobić ten po-, cel poboczny jeszcze, nie? Takie przypomnienie.
No, no. To wy róbcie ten cel poboczny, a ja sobie z...
E, halo, zwiadowca, oświetlaj nam sufit.
Mam dwa, dwa koło siebie. Tak, dwa. Dwa koło siebie.
<clears throat> Panowie, ja muszę na chwilę ze dwóch.
Raz, dwa.
Momencik.
No, coś mam na plecach. Co to było?
No plecak masz na plecach, no. W czym problem?
Co to było? Eee, dobra, a tak konkretnie, czy gierka jest zależna od G P U, C P U?
Powiem tak.
G P U mam osiemdziesiąt siedem procent, więc bardziej obciąża G P U, nie?
Jednego drugiego.
Nie wiem, naprawiasz drugiego od razu, czy na razie nie?
E, gruby ci pomoże na górę, nie?
Co? Prześladowca.
Spoko.
Daliśmy radę. Tylko nie wiem, gdzie jest Shark.
On powiedział, że zaraz wraca.
A, tu. Ale nie, to ja tylko patrzyłem, gdzie go przesunął ten mobek. Dobra, na razie szukamy tych jajek.
No to tutaj chyba nie ma już. O, nie, są tutaj trz, dwa.
Ma, ej, tam masz ty. Tam masz nitrę, wykop to.
Tu jest.
A ja to zbiorę. Ała.
A co, na sam koniec trzeba chronić tych mułów, czy, czy co? Że tak potrzebujemy nitrę?
Elementy Tower Defense będziemy mieli.
Czyli co, te muły będą się co jakiś czas zatrzymywać, czy...
No nie, mówię to od razu do tego wiertła, nie? O.
A ty masz te...
Teraz możecie brać muła.
Zbierasz te naczynka?
Teraz
Coś tam?
Tak, teraz możecie.
Czekaj, ja właśnie zbieram. Dwa mam. Dwa mam, to jeszcze potrzebujemy jedno. Ma ktoś jeszcze jedno?
E, jedno jest przy stacji.
Dwa. Właśnie je zebrałem.
No to dwa.
To właśnie je zebrałem.
Mam ostatni.
To zawołaj Samuła.
Czy już nie potrzeba szukać?
Teoretycznie nie.
Mamy je, jedno odnowienie amunicji. Na razie.
E, zbierajcie złoto, jak możecie w międzyczasie, co?
Dobra, dobra, dobra.
A zawsze mile widziane.
Tu coś jest.
No właśnie wiem, że gotówka mile widziana. No i nitry też by się przydało pozbierać.
A tu jest coś kolejne. Więcej nitry. Dobra, wezmę go z E, zaraz sobie weźmiecie tego muła, co?
O, jest kulka.
Ja się potrzebuję tylko rozbudować.
Spoko.
Wiecie on to?
E, wiesz co, jajko jest po drodze.
Dobra, to wrzućcie.
Dobra, bier.
Dobra. Mamy pobocznego questa zrobionego.
To teraz szukacie drugiego muła i naprawcie go.
Ale mam go znalezionego.
Co jest?
Huntani?
Oj, zapomniałbym. Lepka breja.
Podpali się?
No.
Nie mam je przy tobie. E, kop tu nitra.
Gdzie nitra? Znasz ją.
O nie, już e, Shadow wykopał.
Więcej światła by się przydało. Jakby nie było.
Jakbym za tobą nadążał.
Wiesz co, ja nie jestem zwiadowcą, ja mam tylko kopać, nie? A tu, tu, tu.
To co? Naprawiam drugiego muła.
Tu jest...
A! Tak.
O Jezus.
Tu jest nitra. Na ścianie. Kopaczu.
Yy, mało nitry mamy. Mamy tylko na dwa zrzuty.
No to ci, kopaczu, zaznaczyłem nitrę.
Na razie tej ilości na to co najmniej cztery są potrzebne. Bo jaki mamy poziom odpalony?
Kopacz, została ci zaznaczona nitra.
Kopać to, bo to jest surowiec do craftingów.
Po co się?
O.
<laughs> Ja to mam wyczucie.
No.
Ciebie podbijam, a...
Ups.
A ja ciebie zabiję. <laughs>
No nie, a Shadow kończy w ścianie.
Serio?
No, już go wbiłem tak do ściany raz.
Tu jest kolejna nitra. Duża ilość.
Nie wyzywasz go jak na razie.
Tam? No.
Zaraz bierz się muła.
Co tam, czatki, u was? Dobra, chyba zebrałem całą tą nitrę.
Bam, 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 baram.
Dobra, ja mam tylko dwadzieścia dwa nitry, jak coś.
Tam jest nitra, zaznaczyłem.
O, dobra. A to co to jest?
Co?
To tu koło tej nitry.
To? To jest yy, zipline, trolka, no.
A, tyrolka.
Jestem ciekawy. Aha, ona będzie wisiała w powietrzu.
Tam jest jeszcze.
<laughs> Okej. Idę ino, jeno górą. Masz. Masz platformę już?
Tak, tak, tylko zerkałem, nie? Bo staram się wam jakoś te flary faktycznie rozkładać. Żeby było coś widać. O, mam maksimum nitry. Czekaj, to ci ją zrzucę na dół. To co tu zostało? A, jesteś.
Nie. Pamiętaj, że jestem dobry. No, umiem w to grać, o, tak. Że nie jestem dobry.
O. A tutaj są małe ilości złota wszędzie.
To jest to, co, co po Shiro zostało.
Ale nie, w ogóle jakby cała ta... Cała ta skała składała się częściowo ze złota.
Shiro, nie znalazłeś przypadkiem tych akumulatorów? Hmm?
Co, nie kończymy?
Czekaj, bo czekam na jego odpowiedź. Bo tutaj jest...
E, czytaj czat czasem.
Jaki czat?
A.
W grze.
Dobra, dobra.
A co, znalazł skrzynię?
Nie. Właśnie, kurde, się dziwię. To jest szansa.
Bo te, te akumulatory są obok siebie.
No.
Jakie zaś akumulatory?
Ale nie, ale nie mam akumulatory.
O czym wy to?
Nie mam tego akumulatora, dziwię się właśnie, bo tutaj dość sporo ich było w tych misjach. To zakończymy?
Tak. E, klikajcie na mur i później tą zieloną skrzynię odpalajcie.
Chyba tak.
Spoko.
Wezwijcie rzut amunicyjny.
Jeden czy dwa?
A dawaj dwa. Ja od razu sobie biorę cały zestaw. O.
I po co my to robimy tak w ogóle? Bo to przywołuje muły?
Trzymaj się. Trzymaj się w tym. Nie, naprawiamy kapsułę desantową. To jest stara kapsuła.
Aha. I musimy ją naprawić, żeby stąd uciec?
Tak.
Yes.
Dobra.
Przyszliśmy naprawić muły poprzedniej ekipy, która poległa i ich kapsułę desantową.
Czyli im więcej osób jest w tym kręgu, tym szybciej się naprawia, tak?
Nie.
Tak, tak.
Czyli Shark dostanie zrypę.
A.
No tak jak się zdarzy pójść na Z W, tak jak ja wcześniej, nie?
Dobra. <clears throat> Mhm. Why are you shooting at me?
Czyli faktycznie system Tower Defense. I teraz?
Czekamy.
Nie słyszałeś, co powiedział?
Nie, nie słyszałem właśnie.
Zrzut paliwa, uważaj.
<clears throat>
Shiro.
Co? Wiem, że ryzykuję, no.
Przygotuj przewody paliwowe. Uuu, to wygląda trochę jak jakieś takie atomowe, uranowe czy coś.
A te mowa to są piece na naszym modpacku, nie?
Ja zrobiłem Atomic Reconstructor.
Ja nic nie zrobiłem, bo mnie nie było.
Wiem, ale... Wiesz.
Nie no, byłeś dzisiaj. Widzieliśmy cię. Nie kłam.
A co ja zrobiłem? Poszedłem pokopać sobie, poszedłem po jakieś materiały, żeby zacząć budować cokolwiek, nie? I to wszystko.
Ale byłeś.
Później widzę, że Mati sobie odpala Deep Rocka, no to stwierdzę, że do was dołączę.
No.
Uwaga, wale!
Ja wiesz co, ja też chciałbym walnąć, ale nie mogę, nie? No może.
<laughs> No, dobra, dobra.
Ale co jest? Czemu nie może?
Jak miotacz...
Aha, okej, dobra.
Jebaj.
Ej, kto we mnie? Ja się ledwo trzymam, staram się z boczku, bo ta postać zwiadowcy jest...
Ty mówisz, że nie mogłem, nie?
Jest po prostu do niczego. Mogę wam... Fa-
Znaczy to nie jest do niczego, jak chcesz, to możemy się zamienić, nie?
Jest, jest.
w sensie, no... Jest spoko, jeśli chodzi o oświetlanie, natomiast jeśli chodzi o zadawane obrażenia, to zadaje dużo mniejsze niż wy, nie?
Ja mam broń ciężką, on ma broń ciężką. My jesteśmy pod bardziej solo grę.
No, a druga sprawa, ja mam już amunicję przebijającą pancerz.
No.
Ja zwiększyłem swoje obrażenia jedynie.
No ja no, na nagradniku dwa razy zwiększone obrażenia i, i pociski przebijające. Dlatego gruby traci cały pancerz na strzała.
Więc to jest dobra wymiana, jakby nie było.
Ale muszę sobie więcej amunicji dla wieżyczek nosić.
Ale tu ciemno, rzuć flarę. No po co rzuć flarę, jak tu ciemno, jak tutaj jest jasno, jak...
To jest z automatu tekst, jak nie ma flar koło ciebie odpalonych.
Przecież jak rzuciłem te dwie na sufit, to oświetlają całą jaskinię.
Uwaga, kwas.
Dostałem nim prosto na twarz.
Ale zrymował.
Jak niby?
O tak.
Y, sorry, jestem.
No to tak.
Ale nie, nie ma i co?
To czekaj.
Właśnie skończyliśmy.
Ja idę po nie.
Nie, chodźmy razem po prostu. On sobie poradzi, nie?
Ta, Szark, znajdź nas.
Nie ma. Tylko...
Mam moje wieżyczki. Czekaj, tutaj mamy ten. Czekaj, nie kop nic, tylko tutaj jest.
trzydzieści metrów w tamtą stronę trzeba dojść do Szarka.
No tylko, że u mnie jest tutaj dość tak ciekawie.
O!
Jak ciekawie.
Y, uważaj, Shiro, plecy też masz. O,
Czekaj, swój, swój.
Jeden wiesz, że, że swój, palić mogę.
ła!
A. Dobrze.
Podniesiony, Szarku?
Aha.
Podniesiony żyje.
Okej. Kapsuła uruchomi się. To co, wracamy do tamtej kapsuły, tak?
A rozwalajcie te fioletowe, bo one naprawdę denerwują.
Ja już amunicji.
Idź, idź. Też mi się kończy.
Wiesz, wieżyczki, strzelba, wszystko.
No ja tylko z palnika korzystam, nie?
Ale jeszcze jest do wzięcia jedno ammo.
Też?
Ale nie
No to wziąłem.
Tak, jest.
ma sensu, jak dziesięć sekund nam zostało.
Ale w sensie... Aha.
No wziąłem, wziąłem. Tylko mówię, żeby nie było.
O, w idealnym momencie dołączyłem normalnie.
Pakować się.
Pakować.
No nie. Tak jakby przeszliśmy większość już.
No, na sam koniec, żeby sobie zebrać punkty.
Ale gdzie jest tak...
Z drugiej strony. Tam, gdzie mam wieżyczki.
<laughs> Ja przeszedłem tak wokół. Nic nie było. Uderzamy w kulki, uderzamy w kulki. Czat? Ej, było już to ostatnie losowanie? Było, spamer, było, było, było. Wszystko już minęło. <clears throat> Zostało jeszcze nam sześć gier na następne losowanie. Przy najlepsza gra, a właściwie najdroższa z całego zestawu, czyli Pathologic dwa, jeszcze nie, nie została trafiona.
Dawaj, Shiro, wracamy.
O, narzekasz.
Następne losowanie myślę, że będzie